Czy trzeba być mentalnym biedakiem, żeby kupić Kelteca? Czy to prawda, że oddziałuje on negatywnie na płodność? Tak, to nie jest żart. Czy to coś w ogóle strzela? Czy jego brzydotą można straszyć bogate dzieci z zamkniętych osiedli? Czy nie rozleci się po 1000 strzałów? Na te i inne pytania spróbuję odpowiedzieć w tym odcinku. Nie spodziewałem się, że kiedyś nagram recenzję w takim stylu, bo generalnie jakoś często z wiatrówek na strzelnicy nie strzelam, ale ten Keltec ma to coś, że jest tani i brzydki, to też, ale działa i o dziwo dobrze działa. Jeśli z jakiejś przyczyny myślisz o strzelectwie, chcesz sobie wyrobić pozwolenie, a może już masz pozwolenie, ale jeszcze nikt ci nie powiedział, że istnieją inne pistolety niż Glocki i CZ-ki, tak, to prawda, to ten P17 może być dla ciebie jakąś alternatywą. No, oczywiście jeśli bierzesz w ogóle pod uwagę sens strzelania z 22LR, bo ja bym siebie jeszcze rok temu o to nie podejrzewał. Na wstępie mogę powiedzieć, że Keltec strzela do przodu, nie zacina się i generalnie to polecam. Dziękuję, można się rozejść. Jednak jeśli chcesz poznać historię jego zakupu i do tego kilka przemyśleń związanych z różnymi aspektami strzelania z tego urządzenia, to zapraszam do lektury. A zatem moim pierwszym zetknięciem się z Keltekiem była przezabawna sytuacja dawno temu w sklepie z bronią. Kiedy jeszcze nawet nie myślałem o 22LR, był tylko Glock i nic innego. Jak wiecie, lub też nie, wcześniej nie zdawałem nawet egzaminu pod ten kaliber. I zanim napiszesz ten komentarz, że gadam głupoty i jakie osobne zdawanie pod 22LR, to dowiedz się, jak jest dokładnie na kolekcji, bo już odpisywałem na komentarze w stylu:
Ty, chłopie, nawet nie masz pozwolenia, jak takie rzeczy wypisujesz, że jakieś osobne egzaminy pod boczny i centralny zapłon.
Zatem sytuacja w sklepie była taka. Przyszedł jakiś chłopak, który szukał pod Kelteca kabury. Od słowa do słowa wyjął ten pistolet z kabury, zdjął zamek i dał mi sam korpus. Już nie pamiętam po co, może zapytałem, czy to prawda, że jest cały z plastiku, jakby to było teraz czymś dziwnym wśród broni. I co mi się rzuciło w oczy, a właściwie w ręce, to to, że był bardzo lekki. Wcześniej gdzieś chyba widziałem o tym filmik, ale narracja w tym filmie była taka, że no jest to taki pistolet, ale taki raczej bez konkretnego celu, bo wyniku z tego rzekomo nie zrobisz i generalnie to za takie pieniądze nie ma się czego spodziewać. I taka niestety myśl w mojej głowie została zasiana, że Kelteca nie tykać, bo śmierdzi biedą. A poza tym oczywiście, że tak, z wiatrówek nie strzelam na strzelnicy. Co zabawne, miałem też tak z kanikami, a jak się później okazało, była to wielka nieprawda i obecnie taki kanik jest moim drugim ulubionym pistoletem, oczywiście po Glocku. Kiedy po latach dojrzałem do wielkiej życiowej decyzji o podejściu do egzaminu do celów sportowych, tak w prawym górnym rogu postaram się dorzucić relację z tego wydarzenia, przyszedł czas na zakup jakiegoś bocznego zapłonu. Pojechał ja do sklepu, miał do wyboru kilka pistoletów 22LR i tę historię też już opowiadałem, że mógł to być Glock 44, który wyglądał jak jakaś tania wschodnia podróba, jakiś sportowy pistolet, z którym jakby mnie policja złapała gdzieś na przykład na mieście, to nawet by nie pytali o książeczkę, bo wygląda to jak gówniana zabawka, w najlepszym wypadku wiatrówka. No i do tego były jeszcze CZ i Keltec. I tu wielki żal do sprzedawcy, nie wybaczę mu tego nigdy. Zasugerował, żeby po Keltecu się niczego nie spodziewać, czyli to, co wcześniej słyszałem właśnie w różnych materiałach. I już ta CZK P07 jest lepszym wyborem. I była to moja druga najgorsza decyzja w strzeleckim życiu, tuż po zakupie CZ75. Tak, tak, CZ-ciarze, możecie sobie teraz pojęczeć w komentarzach. CZ75 to najgorsze, co mi się przytrafiło. Amen. P07 jest niewiele lepszy. Twardy spust, na którym można połamać palce, plastikowy wygląd, strzela, bo strzela. Dałem im drugą szansę, a Czesi mnie wydali po raz kolejny. I w tym filmiku, w którym opowiadałem o zakupie tej CZ-ki, niektórzy wspominali o Keltecu. Komentarze w stylu: mogłeś kupić Kelteca, niedrogi, fajny, ładnie strzela, no i się nie zacina, co ważne. Co rzekomo wynikać ma z tego, że ta konstrukcja była planowana pod 22LR, a wspominałem, że CZ zdarzyło się nie raz, nie dwa zaciąć. I jak to, że niby działa i strzela i wynik się z tego zrobi? Walczyłem z tą decyzją przez dobre kilka godzin i postanowiłem, że też chcę Kelteca. W sklepie były chyba ze trzy wersje, w tym różne kolory. Była wersja taka profesjonalna z kolimatorem i z takim zdobionym zamkiem, ale był tam mały, duży minus. Ta wersja z kolimatorem kosztowała jakieś 2200 zł i o dziwo nie miała gwintu. Pomyślałem, że bardziej zależy mi na gwincie niż na kolimatorze, który dodatkowo zasłaniał przyrządy i jak na zestaw był taki jakiś niedopasowany. Także już teraz wiem, że tego zakupu bym żałował. Zakupiłem zatem wersję tańszą, zwyklejszą za, uwaga, 1400 zł. No tanio, przyznacie, jak za nowy pistolet. Czy są tańsze? Pewnie jakiegoś GSG by się znalazło, ale i znów, może to tylko oszczerstwa, słyszałem, że te GSG czasem strzelają. Wracając do Kelteca, podobno jest to amerykański wyrób i z tego co czytałem, to miał być taki Volkswagen w świecie pistoletów. Tylko zastanawia mnie jedno, jeśli ten pistolet kosztuje u nas jakieś 1400 zł, to w Stanach on musi być chyba za darmo rozdawany, bo cła, kwestie transportu, jakieś legalizacje, wulkanizacje, prokrastynacje, to jak wiadomo nie są tanie rzeczy i wtedy przelicznik dolara jest jakiś 1 do 10. No i tak z ciekawości sprawdzam i widzę $200, czyli powinno być te 800 zł w Polsce. To i tak przyznacie całkiem nieźle, całkiem życzliwie się z nami dystrybutorzy obeszli. Jednak taka wolna myśl, dla przeciętnego Amerykanina zakup takiego Kelteca to jak zakup butów. Wyobrażasz sobie, że idziesz, kupujesz nowy pistolet ze sklepu za 200 zł i to taki, który jeszcze działa? No właśnie, ja tu gadu gadu o cenie, a może okaże się, że on tylko strzela do przodu i w ogóle to rozwali się po 100-200 strzałach. Co do tego, jak jest solidny, to jeszcze nie jestem w stanie poręczyć. Tak, nie obetnę sobie za to nawet paznokci u stóp, ale po wystrzeleniu jakichś 500 sztuk najróżniejszych, w różnych konfiguracjach, z tłumikiem, jakieś 6 rodzajów śrutu 22LR, To wygląda całkiem nieźle, na urządzeniu nie widać znacznych śladów użytkowania. Nie mam na tyle kompetencji technicznych, żeby coś stwierdzić, ale jeśli na załączonym materiale coś widać, to daj znać. Kolejno celność. Jeśli chodzi o wygrywanie zawodów strzeleckich, to jestem Jaroszem, ale kilka razy zdarzyło mi się trafić w czarne pole. I nawet jeśli jesteś niedzielnym kierowcą, to jest tak, że jednym autem jeździ ci się lepiej, parkuje ci się lepiej, wyprzedza ci się lepiej niż innym. No i trochę tak samo jest z tym Keltekiem. I może ja, nie wiem, nie mam siły w palcach, ale wolę delikatne, takie lekkie spusty i Keltec jest fabrycznie tak po środku. Nie jak te egzaminacyjne margoliny, że dotkniesz lekko spustu i jakby dziewczyna dotknęła prawiczka, od razu strzela. Tylko Keltec jest taki umiarkowany. Na pewno nie zrobisz sobie na nim dziennego treningu palca, jak z tfu CZ-kami. Podsumowując, jestem w stanie z niego zrobić jakieś skupienie i trafiam w miarę tam, gdzie chcę. I co ciekawe, co pewnie nie będzie zaskoczeniem dla większości, tłumik mocno oddziałuje na celność, oczywiście na minus, ale za to bardzo mocno wygłusza strzał. Bardzo mocno na celność i na hałas, co to w ogóle znaczy, jakieś konkrety? To znaczy znacznie. Na tyle, że można bez problemu strzelać bez ochronników słuchu, ale na 15, no maksymalnie 25 metrów, bo później już jest ciężko przynajmniej mi trafić w tarczę. Plus dla tych, którzy mają gdzieś na powietrzu strzelnicę, nie chcą dokuczać sąsiadom, no to jest to jakaś opcja. Czy ten cudowny wyrób amerykańskiej myśli technicznej ma jakieś wady? Tak. Czy chodzi o wygląd? Ludzie, co wy chcecie od tego wyglądu? Czy to jest jakaś modelka na wybiegu? No taki może wyszczuplony trochę, może ja nie mam gustu, ale powiem nawet, że mi się w miarę podoba. Tak akceptowalnie mi się podoba. Ale nie przesadzajmy, bo coraz dziwniej zaczynam patrzeć na niektórych znajomych powtarzających, jak piękne są jakieś pistolety, jak ślicznie wyglądają w tym chromie albo w tych okładzinach. Nie wariujmy tak z tym wyglądem, o wygląd nie chodzi. Nie podoba mi się kwestia rozwiązania tego zamka. Wiem, że podobne zamki w pistoletach sportowych już były stosowane i pewnie ma to jakieś uzasadnienie w ergonomii, że to ma być lekkie i nieskomplikowane, ale po prostu za takimi nie przepadam. Rozkładanie Glocka to jest 2 sekundy, a tutaj, zwłaszcza jak jest nałożony ten gwint, no to już się robi trochę nieporęcznie. Minusem jest też, uwaga, uwaga, opakowanie. Tak, to fabryczne opakowanie jest takie tanie, brzydkie, dziwne, z takiego jakiegoś taniego plastiku i najwyraźniej jakiegoś toksycznego, bo jest na nim taka naklejka. Jak czytam, co to za naklejka, to chodzi o jakiś stanowy obowiązek informowania o substancjach mogących wpływać na płodność. I mam podejrzenie, że gdyby każdy producent informował o podobnych kwestiach, to niestety w XXI wieku niczego byśmy nie kupowali. I to nie tak, że ja to teraz bagatelizuję, jeżeli dbasz o swoje zdrowie, no to widzisz, producent, dystrybutor też dba o ciebie. W zestawie, który ja kupowałem, nie było też kaburki. A szkoda, chociaż złapałem się na tym, że mam wiele kabur niż możliwego miejsca na noszenie tych wszystkich pistoletów. Gdybym chciał je wszystkie założyć na strzelnicy, to pomijając fakt, że nie wyglądałoby to dobrze, ale za to nie byłoby w ogóle wygodne. Okej, z racji tego, że jestem prosty chłop, to podsumuję to prosto. Tego Kelteca cholera lubię. Nie wiem, czy odpowiedziałem na wszystkie pytania, które można by potencjalnie zadać. Jeśli masz jakieś pytanie, to ja mam dużo chęci, żeby ci na nie odpowiedzieć.
Pozostaje pozdrowić serdecznie i do zobaczenia na strzelnicy. Cześć!